Mafijne historie. Tajemnice kryminalnego półświatka.
5 grudnia 1999 roku. Tego dnia skończyła się polska mafia w wydaniu, jakie znano od dekady. Skończyła się za sprawą śmierci ojca chrzestnego polskiego półświatka Andrzeja Kolikowskiego, Pershinga. Śmierci, która sprawiła, że cały mafijny światek, nie tylko w stolicy, ale i w całej Polsce, posypał się niczym domek z kart. Jeżeli śledzicie wszystkie moje profile, to z pewnością wiecie, że niedawno na kanale Mafia.pl opublikowałem film, w którym przedstawiam sylwetkę jednego z zamachowców, Ryszarda Niemczyka, oraz nieznane szczegóły zamachu w Zakopanem. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego materiału, to po wysłuchaniu podcastu odsyłam Was do niego, ponieważ będzie doskonałym uzupełnieniem dzisiejszego odcinka. Film na kanale skupia się przede wszystkim na tym, co działo się po zamachu na Pershinga, na analizie hipotez czy wyroków, zaś podcast, którego właśnie słuchacie, będzie opowiadał w znacznej części o tym, co działo się przed zabójstwem i co do niego doprowadziło. W dzisiejszym materiale również dwukrotnie oddam głos kierowcy Pershinga, Florkowi, który wróci wspomnieniami do tamtych wydarzeń. Zacznijmy zatem mafijną opowieść o najważniejszej egzekucji w historii polskiego półświatka. Przygotowując się do pisania tego podcastu, zastanawiałem się, jak mogę po raz kolejny opowiedzieć o zamachu na Pershinga, nie powielając treści, które pojawiały się już w innych materiałach. Postanowiłem, że tym razem skupię się na okresie życia Pershinga, od jego wyjścia z więzienia do śmierci przed Polaną Szymoszkową. To właśnie ten kilkunastomiesięczny, dynamiczny okres działalności Kolikowskiego zadecydował, że jego losy potoczyły się właśnie w taki sposób. Jak być może pamiętacie z poprzednich odcinków, Pershing trafił za kraty 10 sierpnia 1994 roku. Przez 4 kolejne lata, gdy warszawskie gangi wykrwawiały się w zamachach bombowych i strzelaninach, on bezpiecznie oczekiwał na zakończenie wyroku, siedząc w pojedynczej celi z telewizorem i dywanem. Brama zakładu karnego na Białołęce otworzyła się przed nim 20 sierpnia 1998 roku. Choć okres jego największej medialnej sławy był dopiero przed nim, prasa na gorąco relacjonowała jego powrót na wolność. Tak wyjście Pershinga opisywał lubujący się w temacie warszawskich gangów Ekspres Wieczorny.
Pershing na wolności. Po czteroletnim pobycie w areszcie w Białołęce Andrzej K., pseudonim Pershing, wyszedł na wolność. Największy areszt w Europie domniemany boss mafii pruszkowskiej opuścił po śniadaniu. Pershing został skazany w 1995 roku na 4 lata więzienia za wymuszenie haraczu z myjni samochodowej. W poczet kary zaliczono mu 2 lata aresztu. Był uważany za szczególnie niebezpiecznego, miał tak zwaną enkę. Za kratami zachowywał się jednak poprawnie. Nie wikłał się w więzienne układy. Dopiero tej zimy, jak dowiedzieliśmy się nieoficjalnie, zaczął kozaczyć i miał scysję ze strażnikami. Andrzej K. słynął z fatalnego traktowania dziennikarzy. Wygrażał im w sądzie, pluł i twierdził, że to oni zrobili z niego bandytę. W kolejnym procesie Pershing będzie odpowiadał z wolnej stopy.
Okres pomiędzy opuszczeniem więzienia latem 98 roku a śmiercią w grudniu 99 roku jest jednym z najciekawszych momentów w historii przestępczej kariery Pershinga. Gdy w 1994 roku zamykała się za nim więzienna brama, był co prawda jednym z ważniejszych gangsterów w stolicy, znanym również medialnie dzięki swojej wojnie z braćmi Niewiadomskimi. Ciężko mi jednak było zrozumieć, jak po czteroletniej nieobecności w mieście w tak krótkim czasie stał się niekwestionowanym numerem jeden polskiego świata przestępczego. To, że cechowała go niezwykła przebojowość i bezkompromisowe parcie do przodu, wiadomo było od zawsze. Pamiętajmy jednak, że gdy przez dobrych kilka lat jego koledzy po fachu rozwijali swoje interesy i poszerzali wpływy, on w tej kwestii nie miał właściwie żadnego pola manewru. Mimo to w ciągu roku stał się medialnym królem polskiej mafii i najbardziej wpływowym warszawskim gangsterem. Aby poukładać sobie ten wątek, poprosiłem o komentarz jego kierowcę Florka, który przy okazji opowiedział o zmianach, jakie zaszły w szeregach załogi dowodzonej przez Pershinga.
Dużo wtedy jeździliśmy, bo ja w lutym wyszedłem z więzienia, on wyszedł później, więc dużo było do nadrobienia i nawet on się cieszył, że ja jestem, bo tak naprawdę to wyszedł, no 4 lata odsiedział całe i tak naprawdę no wyszedł po omacku, tak w nową rzeczywistość.
Mhm. No i właśnie, tu jest taki ciekawy, newralgiczny moment. Pershing wychodzi z więzienia w 98 roku w sierpniu. Nie ma go przez 4 lata w Warszawie. Wychodzi i nagle w ciągu roku staje się największą gwiazdą. Jak to się stało, skoro on przez te 4 lata nie zarabiał, nie mógł się bogacić tak jak na przykład tak zwani starzy pruszkowscy?
On zarabiał wcześniej już zarabiał. On wcześniej się bogacił. Tylko prawdopodobnie jak każdy z nas, który siedział w więzieniu, też dochodził tam do jakichś wniosków, do przemyśleń, że niepotrzebny to jest czas stracony. I myślę, że jak wyszedł, to dlatego ruszył ostro, mocno z kopyta, bo zobaczył, jak dużo jest do zarobienia w bardzo prosty sposób. No i dlatego, nie wiem skąd się wzięła jego ksywka Pershing, ale ja mógłbym to określić, no bo działał i zachowywał się jak Pershing. Trochę był raptus, trochę jak taki szybkostrzelny pistolet, ale no właśnie on był, wszędzie go było pełno. On był taki bezkompromisowy, bezpośredni. Czasami to aż ja głowę odwracałem w drugą stronę, jak on tam gdzieś z kimś rozmawiał. Czasami słów mu brakowało albo zbyt pochopnie zadziałał, ale myślałem sobie, no jeżeli tak robi, to jest jego sprawa, no bo co mam powiedzieć? Stałem z boku i tylko i się przyglądałem albo wykonywałem jakieś tam pośrednie polecenia, czy pojechać, czy zaczekać, czy to wziąć, tamto wziąć, czy odejść, zostań i tak dalej. Ale no to on jak wyszedł, to on już cały czas zarabiał, on jak siedział, to zarabiał. I on tutaj zostawił przecież jakichś tam kolegów, jakieś biznesy. Z tym, że jak wyszedł, to w ogóle przeobraził całą ekipę.
Mhm.
Pojawiło się mnóstwo, mnóstwo nowych twarzy i większość była ściśle Ożarów i okolice.
Mhm. Mhm. Bo po wyjściu zorganizował spotkanie, tak? I przeorganizował tą swoją organizację.
Znaczy nie, po wyjściu to jak było to spotkanie, to było przywitanie, to była zabawa.
Mhm.
Ciepło było na ogrodzie, tam się właśnie to wszystko odbywało. Ja pamiętam, że w ogóle w szoku byłem, do dzisiaj jestem w szoku, że ja zwykły szary zjadacz chleba byłem zaproszony, a jego przyjaciel Masa nie był. Mnóstwo, tak jak ci kiedyś opowiadałem, mnóstwo było tuzów z Polski. Też niektóre twarze znałem z widzenia, bo tam się dziś spotykaliśmy i ja się witałem, tak, siedziałem z boku, ale tutaj patrzę, a tutaj cała wierchuszka, całe środowisko, najściślejsze środowisko tej przestępczości zorganizowanej z Warszawy było tam.
Mhm.
Ja byłem w szoku i tym bardziej jak ja tam przyjechałem, to oni też, jak się ze mną witali, to chyba też byli trochę zdziwieni, ale było mi łatwiej, bo postrzegali mnie przez pryzmat tego postrzału, wiesz, tego, co się wydarzyło, <clears throat> że się dobrze zachowałem, że się nigdzie nie skarżyłem, że nie gadałem bez sensu niepotrzebnie i tak dalej, i tak dalej. Więc pamiętam świętej pamięci Bolo <clears throat> właśnie taką rozmowę ze mną tam przeprowadził i tu, i jeszcze, tylko nie pamiętam, czy to było wcześniej, czy później w Marriotcie, po wyjściu z więzienia, moim, no to po. Właśnie jak powiedział, myślę, że cię nie obserwowaliśmy, cały czas cię obserwowaliśmy. A ja się zastanawiam, jak oni mogli mnie obserwować, jak ja siedziałem. To było nic bardziej błędnego, bo przecież w więzieniu każdy ma kolegów.
Mhm.
I właśnie obserwują, jak się zachowujesz. Czy wstydzić się za ciebie, czy cię wypędzić, czy cię traktować dobrze i tak dalej, i tak dalej.
No i jakby pozostałeś w szeregach tej ferajny starej jeszcze, sprzed czasów jego odsiadki.
No właśnie tak mi się wydaje, że poza jakimiś tam małymi wyjątkami zostałem, ale jemu to bardziej pasowało chyba, że jestem ten zaufany, że nie muszę się uczyć, czy powiedzmy nie musi się ktoś uczyć od nowa czegoś tam, tylko jest, przyszedł i ja go znam, ja mu ufam i nie muszę go poznawać, nie muszę wymyślać jakichś historii, żeby się przekonać, czy jest lojalny, czy nielojalny i tak dalej. Poza tym wtedy to było bardziej już tak na zasadzie partnerskiej, gdzie częściej siedziałem, jak to się mówi, przy stole, bo to, że siedziałem z baraniną przy stole, to ja nie miałem pojęcia o tym, że to jest baranina. Ja dopiero jak go zobaczyłem w telewizji, że to jest Jeremiasz Barański z tego Wiednia, ponieważ Andrzej nigdy nie mówił o nim.
Mhm.
On mówił zawsze o nim Wiedeńczyk. Więc absolutnie nie przypuszczałem, że to jest ten. Tak samo jak na Śląsku tam kiedyś byliśmy i nie wiem, czy to było zamierzone spotkanie, czy nie. Siedział, spotkał się z tym Simonem.
Z Katowic.
Ale tak, ale to też było raz na przykład.
Mhm.
Byłem przedstawiony, że to jest Florian ode mnie człowiek, jakby tutaj kiedyś był, to żebyście go traktowali jak mnie. Wiesz, dla mnie lepszej wizytówki nie potrzeba było, tak? Bo ja nie robiłem żadnych takich interesów, ale gdy się pojawiałem gdzieś na jakimś terenie i nawet ktoś z drugiego czy trzeciego szeregu rozpoznawał mnie jako człowieka Pershinga, to dla mnie już to była przepustka do wszystkich drzwi.
Przejdźmy teraz do bezpośredniego motywu zabójstwa Pershinga, zleceniodawców i wykonawców tego mordu. Według orzeczenia sądu Kolikowski zginął, ponieważ wielokrotnie naraził się Mirosławowi D., pseudonim Malizna. Pershing po wyjściu z więzienia na jednej z imprez w swoim domu w Ożarowie pobił Maliznę, którego oskarżał o spółkowanie z jego konkubiną Agnieszką O. Nie był to zresztą jedyny raz, kiedy Kolikowski na oczach kolegów brutalnie znokautował jednego z szefów Pruszkowa. Po tamtych zajściach Malizna miał zlecić zabójstwo Pershinga Ryszardowi Boguckiemu, któremu w zamian obiecał przejęcie schedy po starym Pruszkowie. Dodatkową motywacją Boguckiego miała być chęć zemsty za zabójstwo jego przyjaciela Nikodema Skotarczaka, o którego zlecenie podejrzewał właśnie Pershinga. Taka jest wersja oficjalna. Mniej oficjalna mówi o tym, że stary Pruszków kolektywnie podjął decyzję o zlikwidowaniu Kolikowskiego. Dla bossów, którzy mentalnie zatrzymali się na początku lat 90., Pershing działał zbyt szybko. Zbyt szybko się bogacił, zbyt szybko zdobywał wpływy i poszerzał swoje przedsięwzięcia o kolejne branże, co powodowało, że Pruszków nie mógł ani za nim nadążyć, ani w żaden sposób go kontrolować. Dodając do tego fakt, że niejednokrotnie zdarzało mu się kpić, a nawet ubliżać starym Pruszkowskim, wydanie wyroku przez dawnych kolegów wydawało się wręcz nieuniknione. O tym, że zbierają się nad nim czarne chmury, Pershing miał dostawać sygnały już jesienią 1999 roku. W listopadzie wysadzono w powietrze samochód Florka, jednego z jego najbardziej zaufanych ludzi. Tego samego miesiąca w czasie pobytu Pershinga w USA miał być już bezpośrednio, telefonicznie przestrzegany przed powrotem do Polski. Kolikowski z całą pewnością czuł, że dzieje się coś niedobrego, co widać po jego zafrasowanej minie na niemal wszystkich fotografiach z wycieczki po Stanach Zjednoczonych. Gangster nie zamierzał jednak chować głowy w piasek i wrócił do kraju. Kilka tygodni później był już martwy. Według ustaleń prokuratury zabójcami byli Ryszard Niemczyk, pseudonim Rzeźnik, szef gangu z Podbeskidzia, który zasłynął m.in. napadem na konwój Prosper Banku w Bielsko-Białej, oraz jego znajomy Ryszard Bogucki. Początkowo biznesmen, hotelarz, właściciel salonu z luksusowymi autami, a później znajomy mafiozów podejrzewany o przestępstwa gospodarcze. Wraz z nimi na akcji, rzekomo jako nieświadomy niczego uczestnik, znajdował się 42-letni Adam Korczak, pseudonim Dziadek, recydywista i członek gangu Niemczyka. Jak dokładnie przebiegał ten słynny zamach sprzed Polany Szymoszkowej? Już za chwilę dzięki analizie akt sprawy przedstawię Wam krok po kroku oficjalną i zatwierdzoną prawomocnymi wyrokami rekonstrukcję wydarzeń tego najgłośniejszego zamachu w dziejach polskiej mafii.
W piątek 3 grudnia w godzinach wieczornych Andrzej Kolikowski-Pershing przyjechał do Zakopanego wraz ze studentką Patrycją R. i zamieszkali u znajomego Adama W. Tego samego wieczoru w hotelu Bankowiec zameldowali się Ryszard Niemczyk, Ryszard Bogucki, Adam Korczak oraz Jan L. Niemczyk i Korczak do Zakopanego wyjechali z Tych, natomiast Bogucki wraz ze swoim kierowcą Janem L. z Warszawy. Później auta zatrzymały się na tak zwanej Zakopiance i Bogucki przesiadł się do samochodu Niemczyka, zaś jego kierowca ruszył za nimi. Nazajutrz Jan L. odjechał z Zakopanego, wyraźnie chory Bogucki przyjął leki i pozostał w hotelowym pokoju, zaś Niemczyk i dziadek pojechali przed Polanę Szymoszkową, aby wypożyczyć narty. Po południu już w komplecie pojawili się tam ponownie, jednak po zjedzeniu obiadu w pobliskiej karczmie wrócili do hotelu. Następnie Niemczyk i Korczak udali się do baru Riders, znajdującego się przy ulicy Krupówki 81B, którego właścicielem był Piotr Esz, znajomy rzeźnika. Tam Niemczyk od mężczyzny z Krakowa zamówił telefonicznie kradzione auto, które odebrał w godzinach nocnych w okolicach Nowego Targu. Następnego dnia, w niedzielę 5 grudnia, Kolikowski wraz z Patrycją R. oraz znajomym Wojciechem U. po śniadaniu udali się na Polanę Szymoszkową, gdzie do godzin popołudniowych jeździli na nartach. W tym samym czasie, mimo rezerwacji opłaconej do 6 grudnia, wszyscy trzej mężczyźni opuścili hotel Bankowiec i jadąc Audi A6 Niemczyka ruszyli w kierunku polany, na której jeździł Pershing. Po zaparkowaniu auta w odległości około kilometra od wyciągu, Niemczyk i dziadek pojechali taksówką po sprowadzone w nocy Audi 80. Kiedy wrócili na miejsce, dołączył do nich Bogucki, zaś Niemczyk przełożył ze swojego auta do kradzionego Audi kanister z benzyną i ruszyli dalej. Około godziny 13:30 wjechali na parking przed Polaną Szymoszkową i zaparkowali wprost do drogi głównej naprzeciwko srebrnego Mercedesa Pershinga. Za kierownicą auta siedział Niemczyk, z jego prawej strony Bogucki, zaś z tyłu Adam Korczak. Zamachowcy czekali w pojeździe przez około 2 godziny, do czasu aż ich oczom ukazał się Pershing, który po wyjściu ze stoku ruszył w kierunku swojego samochodu. Kiedy Kolikowski nachylił się do bagażnika, aby schować w nim sprzęt narciarski, na odległość około 3 metrów podszedł do niego Bogucki, który po słowach „Poznajesz? No i co teraz?” zaczął do niego strzelać z krótkiej broni kaliber 9 mm, której wzoru biegłym ustalić się nie udało.
W tym samym czasie stojący na jezdni Niemczyk podniósł pistolet maszynowy PM-26 produkcji czechosłowackiej i zaczął strzelać w powietrze, aby odstraszyć gapiów. Biegli z katedry i Zakładu Medycyny Sądowej w Krakowie z rekonstrukcji ran postrzałowych stwierdzili, że Kolikowski został postrzelony co najmniej sześciokrotnie. Ofiara doznała ran postrzałowych głowy, tułowia i kończyn górnych, złamania kości czaszki, rozerwania opon i mózgu, złamania żeber po prawej stronie, stłuczenia prawego płuca oraz uszkodzenia wątroby. W efekcie przyczyną zgonu były wielonarządowe obrażenia w wyniku postrzałów z broni palnej. Po dokonaniu zamachu napastnicy wrócili do samochodu i odjechali nim w miejsce pozostawienia Audi A6 Niemczyka. W czasie jazdy Bogucki miał wziąć telefon komórkowy dziadka i wykonać z niego jedno krótkie połączenie, w czasie którego powiedział: ja już swoje zrobiłem, teraz twoja kolej. Po dojechaniu na miejsce Korczak udał się do wozu Niemczyka, a pozostali dwaj mężczyźni ruszyli dalej Audi 80 w stronę Centralnego Ośrodka Sportu w Zakopanem. Tam podpalili skradziony samochód i pieszo wrócili do auta, w którym czekał dziadek. Następnie w trójkę pojechali do wypożyczalni sprzętu narciarskiego przy Nosalu, gdzie weszli do baru prowadzonego przez Macieja W. Tam Bogucki wziął telefony od pozostałej dwójki, wykonał z jednego z nich połączenie, po czym spalił karty SIM w palącym się na środku baru ognisku. Na miejscu zjawił się wspomniany wcześniej Piotr Esz i polecił Maciejowi W. odwieźć całą trójkę do domu Esz, znajdującego się przy ulicy Strążyńskiej. Tam Bogucki i Niemczyk zajęli pokój na parterze, zaś dziadek nocował na piętrze. Wcześniej jednak udali się do kotłowni, aby spalić buty, w których byli na akcji. Kiedy stali przy piecu, do mieszkania weszła matka Piotra Esz, która zwróciła uwagę, że piec rozgrzany jest zbyt mocno i może dojść do pożaru. Jak zeznała, w jej domu przez jedną noc wraz z jej synem przebywało trzech nieznanych jej mężczyzn. Nazajutrz pierwszy z Zakopanego wyjechał Korczak, udając się taksówkami do Oświęcimia. Tego samego dnia miasto opuścili również Niemczyk i Bogucki, którzy podróżowali oddzielnie. Jako pierwszy z trójki uczestników zamachu w ręce policji wpadł dziadek, który w styczniu 2000 roku został zatrzymany do sprawy napadu na Prosper Bank. Niedługo po nim aresztowano Niemczyka, również m.in. do sprawy rabunku w Bielsku-Białej. Gdy w lipcu tego samego roku dziadek został świadkiem koronnym do sprawy gangu Niemczyka, z własnej inicjatywy postanowił przekazać swoją wiedzę na temat zamachu na Pershinga. To właśnie ze współpracy Adama Korczaka z prokuraturą wypłynęła hipoteza mówiąca, że zamachu dokonali Bogucki i Niemczyk. On zaś sam miał być nieświadomym niczego uczestnikiem całego zajścia.
Po przekazaniu tych rewelacji Niemczyk został przeniesiony do aresztu w Wadowicach, z którego uciekł w październiku 2000 roku i zniknął policji z radaru na 4,5 roku. W międzyczasie wystawiono list gończy za Ryszardem Boguckim, którego w 2001 roku namierzono w Meksyku i przetransportowano do Polski. Gdy w kwietniu 2005 roku w Niemczech dorwano rzeźnika, Bogucki był już skazany na 25 lat za dokonanie zabójstwa Pershinga. Kilka lat później taki sam wyrok usłyszy Niemczyk, który poza udziałem w zabójstwie Kolikowskiego zostanie również skazany za kilkanaście innych przestępstw. Jako zleceniodawca tamtej zbrodni na 10 lat za kraty trafi z kolei Malizna. Adam Korczak, pseudonim Dziadek, nie będzie miał okazji wysłuchania wyroków, jakie zapadły na podstawie złożonych przez niego zeznań, ponieważ wcześniej umrze, prawdopodobnie z powodu nadużywania alkoholu. Czy wyroki, jakie zapadły w tej sprawie, są słuszne i czy zebrane w śledztwie dowody były wystarczające, aby te wyroki mogły zapaść? Po tę analizę zapraszam Was raz jeszcze do mojego filmu na kanale Mafia.pl. Zabójstwo Pershinga w kontekście całej polskiej przestępczości zorganizowanej ma z pewnością wymiar symboliczny. Złota era polskiej mafii zakończyła się bowiem w momencie, gdy zamachowiec nacisnął spust, celując z bliska do Kolikowskiego. Zdarzenie to wywołało efekt kuli śniegowej i doprowadziło do tego, że w przeciągu roku polska mafia w wydaniu, jakie znano od 1990 roku, została praktycznie zmieciona z powierzchni ziemi. Choć przez kilka kolejnych lat wciąż będą działać niedobitki po Pruszkowie, młoda generacja Wołomina, a z cienia wyłonią się takie grupy jak Żoliborska czy Mokotowska, będą to już ostatnie podrygi gangów z pistoletami w rękach. W sierpniu 2000 roku za sprawą policyjnej operacji Enigma mafijna hydra straci swój łeb, który nigdy już nie odrośnie. Na koniec zostawiam Was z wypowiedzią Florka, który odnosząc się do zarzutów części internautów, odpowiada na pytanie o jego nieobecność przy Pershingu w czasie zamachu w Zakopanem. On ci proponował, żebyś ty z nim jechał, tak? Ale nie proponował ci, żebyś jechał jego autem, tylko miałeś jechać innym autem wtedy.
Nie, nie. Generalnie rzecz biorąc, jak on miał tam, szykował się do tych nart i ja miałem jechać z nim, Tylko wysadzili mi samochód w powietrze, tak, ten mój. Bo on tam mówił, że może zostanie, może nie zostanie. Ja mówię, no to ja swoim za tobą bym pojechał. To nawet by mi pasowało, bo potem bym sobie wrócił, jak ty byś sobie gdzieś indziej pojechał. No ale ten samochód wybuchł i na ten czas on mi pożyczył inne auto. I też tutaj bym jakby skierował się do hejterów, że <clears throat> taka poważna firma, a nie miała kilku aut w parku maszynowym. To nie jest tak, nigdzie tak nie ma. Trzeba chwilę czasu na to, żeby ewentualnie zorganizować takie auto, bo to albo idziesz od kogoś pożyczasz, albo z wypożyczalni bierzesz, a wtedy te wypożyczalnie to raczkowały i chyba ich tam było, nie wiem, może jedna, może dwie przy hotelach. Poza tym nikt nie myślał o tym wtedy. Więc skończyło się tak, jak się skończyło. Poza tym widocznie tak musiało być. I znowu tutaj jakby hejterzy mnie atakowali, że być może specjalnie nie pojechałem, bo go wystawiłem, bo wiedziałem wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Nie chce mi się nawet tego prostować, nie chce mi się na ten temat rozmawiać, bo gdybym mógł cofnąć czas, to bym pierwszy pojechał, nawet przed nim jeszcze. I być może zauważyłbym tych ludzi i zanim on by... Kiedyś ci to opowiadałem. Zszedłbym na dół i gdyby się okazało, że ktoś tam się czai, to bym, bo to auto było bardzo świeże, to bym poszedł i powiedział na przykład, że ktoś tam się czai w starym Audi 80, może coś trzeba zrobić i jakby się zorientował, o co chodzi, jakbyśmy do nich podeszli, zaskoczyli ich przy samochodzie, nie zdążyliby może broni wyjąć, może nie mieliby jak. Albo gdyby się okazało, że to jest coś poważnego, no to tak jak ci mówiłem, to zostaliby wyzwolnieni jacyś ludzie z Krakowa albo gdzieś z innego miasta najbliższego i oni tam zostaliby osaczeni prawdopodobnie i zupełnie by się to mogło inaczej potoczyć.